Mamy kolejny dzień z upałem. Dzisiaj temperatura pokazała prawie tyle samo. Dzisiaj pokazała 32.1. Mamy upał drugi, kolejny. Jest cieplutko, w cieniu jest bardzo ciepło. O, wiaterek sobie lekki wieje. Tutaj ładnie ta wierzba troszkę odkwitła. Jest bardzo cieplutko, niebo bezchmurne, jak widać. Ładnie wszystko kwitnie. Ziemia wreźna, wilgotniona. Widzicie? A nie tak jakby piasek. Mamy ciepluteńko, trawka ładnie odżyła. Te żółte miejsca, co były posychane, już się zmienili na zielone. Tutaj nasza jabłonka. Pięknie. No nie jest. No i tutaj ładnie zielono. Tu, tu. No i poza tym ja chodzę tylko w krótkich spodenkach, bez skarp. No dobra, mniejsza z tym. Mamy ciepluteńko, fajnie. Malutka chmurka to tylko. Ładnie słoneczko praży. Tu ładnie, fajnie. Czekajcie, jak dotykałem, to blacha jest tak gorąca. Nie, dobra, nie będę wam tłumaczył, bo to długo wyjdzie. Mamy bardzo cieplutko. I co ja gadam, jakie cieplutko, bardzo gorąco. Ziemia zwilgotna. A najlepsze z tym, że wczoraj przeszła mnie nawałnica. Gwałtowna burza. Wczoraj było, jak mierzyłem, było około 5 litrów przekraczało, ile to było? 11 litrów, coś takiego. Ale mniejsza z tym, przeszła gwałtowna burza. Z silnym, porywistym wiatrem. Wydano dla mnie alert drugiego stopnia przed burzami z gradem. Na szczęście gradu nie było. Szczęście, bo by nam powyniszczył wszystko. Kwiatuszki sobie tu ładnie kwitną. Drzewka ładnie zazielone, zieleniałe. A te listki są piękne, nawet wam pokażę. O. O. No, mamy kolejny upał, tu już mamy prawdziwe lato.
Co by tu jeszcze powiedzieć? No. Fajnie ziemia się nawilgotniła nareszcie. Deszcz był. Ulewa to była, ale dobre i to. Tu nawilgotniała, jak widzicie. Fajnie. Wszystko mi tu kwitnie pięknie. Ładno, piękne lato, piękny początek lata. No co by tu jeszcze wam powiedzieć, no takiego, no. Mamy bardzo piękny dzień, gorący, bezchmurny, zielony, ładnie wszystko zielone. No ładnie kwitnie, bluszcze ładnie rosną. Tutaj dopiero puszcza, już jeszcze trochę musi podrosnąć. Tutaj przyjemny wiaterek. Tam całkowicie bezchmurne. Na południu nic nie pada. Tylko na wschodzie jakieś tam burze są, ale to tam jakieś tam burze, ale tam też nie, tam się już nie, tam też się interesuje, ale to już mało. Tutaj pięknie, zielono, niebiesko, bezchmurnie. No. Tak ładnie. Więc podsumowanie, kolejny upał 32.1 stopni. Piękne, bezchmurne niebo. Ładnie, fajnie, gorąco.